Cześć siemanko, ja jestem Tezik i witam was w odcinku na moim kanale. Dzisiaj się znajdujemy na G4Skinsie. Otwieramy sobie skrzyneczki, zobaczymy, może coś fajnego dropnie. Mamy 478 zł. Także no, zobaczymy 50 na 50, czy Cyrex pierw siadnie. Zobaczymy. I tak na spokojnie myślę, że tak pierwsza skrzyneczka to tak. No i mamy Cyrexika w sumie, no. Tak widzicie, nie? Cyrexik. Ciekawe, czy coś zarabiamy. Zysk 6 zł. Koszt. Tak i zysk 12 zł chyba, nie? Tak, 12 zł kosztuje. Na razie ze skrzynki zarobiliśmy. Idziemy sobie teraz tutaj tak mniej więcej M4 sobie jakieś otworzymy. Tak sobie M4 otworzymy. Na spokojnie. Może coś fajnego dropnie. Lecz knajcik, knajcik, zostań. Stój. Kurde, taki hodrot, no ładny by był. Takiego hodrota to bym sam przytulił, no ale... No co? Dobra, no to skrzynka na koniec te kosy sobie zostawimy. Na koniec kosy zostawimy sobie. I chciałbym otworzyć jeszcze... Kurczę, no nie wiem. Ale no... Taką skrzynkę zobaczymy? Co to jest? Tutaj w ogóle znajdziemy w takiej skrzyneczce. 013, 001. Otwieramy? Nie, to uciekamy z tej skrzyneczki. Tutaj, bo ta może być troszkę niefartowna. Za 3 złote taką sobie skrzyneczkę otworzymy. Takie dwie nawet otworzymy. Zobaczymy, może coś fajnego dropnie. Leć dalej, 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 dalej. 7 zł. Oj, tu będzie chyba zarobek. Tutaj będzie, widzowie, zarobek. Zobaczymy. Tak, tutaj jest zarobek. Dobra. No i jesteśmy zarobieni troszkę. Chyba jeszcze nawet nie stracili, powiem wam tak szczerze. Ale taką emeczkę musimy otworzyć. No, taką. A tutaj słabe są itemy dosyć, ale proszę. G4 Skins. O, no, stój, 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 stój. Kurde, ten holik, no to bym się ucieszył na takiego holika, no. Kurczę. Ale główienko nam siadło. Nie. Wychodzimy. Nie dała. Nie. 19 zł w dupę jesteśmy. No, czaty. Trzeba iść na upgradera. Takiego Cyrexa weźmiemy. Takiego Cyrexika weźmiemy. A takie coś. Może siadnie. Pójdzie dla widzów. No. Taki skinik. Na razie.
Zakończ. Dobra. To. Na pewno to musimy. To musimy dać, żeby to na przykład coś może wleci. Dobra, wleciało. Wychodzimy stąd. Teraz. Zobaczymy. Mam taką ochotę pewno to otworzyć, ale AWP teraz otwieramy. Jedna skrzyneczka. Zaraz to otworzymy, coś sprawdzimy. I myślę, że będzie gites majonez. Stój, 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 stój. Leć dalej. Dobra. Zobaczmy, czy się zwróciło. No, 26 zł w sumie. No, jesteśmy zyskiem. No, jesteśmy zyskiem w sumie. Zobaczę, czy się nagrywa. Nagrywa się. Dobra. I otworzymy sobie jeszcze takie coś. Takie dwie skrzyneczki sobie otworzymy. Takie, no dwie skrzyneczki musimy otworzyć. Takie, no naprawdę. I tutaj dwa emeraldy. Dwa gloki, takie Water Elemental. Siadać, siadać, proszę. No i mamy dwa gloki. Zapraszam na G4Skinsa. Bardzo fajna strona. No i patrzcie, no zysk mamy. No, <laughs> haha, pokciam. Polecam. Tezik. <laughs> Poczekajcie. 1% Knight to nie wiem, co to jest. O co tu chodzi? Tutaj to nawet szkoda to otwierać. Ale jakby taki knajcik siadnął. Kurcza, nie. Nie opłaca się. By tak nie siadnie. Taką za 2 zł otworzymy sobie. 5 skrzyneczek. Takie. Pomiń, szybko zobaczymy. To jest strata, no 5 zł my stracili, w dupę jesteśmy, dobra. Wychodzimy z tej skrzyneczki i zaraz tutaj zbliżamy się do kosy. To jest ten moment, żeby kosę teraz otworzyć. Zobaczmy, jakie mamy kosy. Te kurde na dole to bym chciał oszczędzić sobie, żeby one tam się nie pokazywały. No i te kurde bym przytulił, dobra. Testowa, pierwsza testowa. I dwie testowe zrobimy. I zaraz otwieramy. Otwieramy normalną. Co by to siadło? Strata. Jeszcze jedna testowa. Pomijamy. Znowu dagery. Dobra. Lecimy. Lecimy. Zostało nam 12 zł. Proszę, by się zwróciło, guys. It's me. Stój, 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 Tiger Tooth. No kurczę, jakąś nawaję dało za 300 zł coś. No dawaj, zwróć się. Zwróć się. Ja pierdzielę. Nie. Wychodzimy z tej skrzynki. Nie lubimy tej skrzynki już. Atfu. Nie, nie, nie. To musimy się odrobić.
Musimy się odrobić. Takie za 80 zł. I tutaj Tezik robi profit, czaty. Uważajcie, bo robię profit teraz. Patrzcie to. No, Tezik i profit. Boże, ten Fire Serpent tam stał. Fire Serpencik taki ładny tam był. Kurczę. 170 zł mamy. Otwórzmy jakąś skrzyneczkę. O, taką AWP. Musimy to otworzyć też, zobaczyć. Takie dwie, trzy. Może jedna, a chociaż AWP. <clears throat> Tezik prosi AWP. Będzie dwie AWP. No i patrzcie to. 300 zł mamy. 500 zł. 500 zł mamy. No nie wierzę. 600 zł mamy plus skiny. Zobaczcie. Mamy jeszcze skiny. No czaty, widzicie to? No. Bułka. Nie. Kozak. Kozak totalny. Jeszcze jedną taką jedną skrzyneczkę, dwie. Jedna skrzyneczka. Teraz chyba nie siądzie zapewne, ale taka no. Leć, leć, leć. No i nie siądzie. <clears throat> Ale zyskali my 450 zł. Tak, dokładnie. 450 zł my zyskali. Także lecimy. Nie ma co się niepokoić. Zobaczmy, co tutaj jest w ogóle ciekawego w sumie. No taką jedną skrzyneczkę mogę otworzyć w sumie. Dajcie tego Hyperbeasta w sumie. Hyperbeasta takiego USPA bym przyjął. No nie, nie wierzę. Nie, jakieś P2000 dało. Ja pierdykam. Ej, co jest grane? 62 zł. Ej, zysk. Nie no, pokczam. Dobra, zrobimy sobie może jakąś, spróbujemy kosę zrobić. W sumie, gdzie ten upgrader jest? Tutaj. W sumie, ono manę ktoś otworzył. W sumie otworzymy sobie, zrobimy, coś spróbujemy zrobić z tego, bo kurcza. Coś poupgrade'ujemy troszkę. Dobra, leć. Siedzi, dobra. Jak to siedzi, to kurczę jest dobrze. Ale gdzie mam skiny? Tamte drugie. O, tu jest druga strona. Ale to jeszcze mamy i to. I tutaj siedzi teraz taka... Takie coś siedzi. Tylko my damy tutaj. Nie, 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 co ja robię?